Szanowni Państwo, Fundacja PAFERE zorganizowała niniejszą konferencję, by promować edukację domową i alternatywną. Są to wyjątkowo słuszne postulaty. Są one słuszne dlatego, że o przyszłości edukacyjnej dzieci powinni decydować ich rodzice albo dyrektor prywatnej szkoły. Natomiast obecnie o przyszłości naszych pociech decyduje minister edukacji narodowej. Minister Edukacji Narodowej mówi, że uczniowie mają czytać takie i takie książki, mają mieć takie i takie przedmioty, mają robić to i to, czyli wysoki urzędnik z Warszawy mówi nam, jak mamy żyć. My się do takiego rozwiązania już przyzwyczailiśmy, ale przez setki lat edukacja tak nie wyglądała. Edukacja w naszej cywilizacji była zdominowana przez szkoły kościelne, szkoły chrześcijańskie, a siłowe tworzenie szkół publicznych było też elementem walki z chrześcijaństwem. Szkoły publiczne współcześnie traktują dzieci jak chodzącą subwencję budżetową, a edukacja domowa wyrywa dziecko z systemu, czyli kasta polityczna w edukacji domowej nie ma możliwości indoktrynacji mas. Dlatego tak wiele środowisk władzy spode łba patrzy na edukację domową i alternatywną. Ja natomiast chciałbym dzisiaj skupić się na czymś innym. Na prądach intelektualnych, które deprawują dzieci, które wyrządzają im krzywdę. Chciałbym opowiedzieć o antypedagogice, o jej przejawach, o działaniach mających na celu zdeprawowanie młodego pokolenia. Zacznijmy może od tego, czym jest antypedagogika. Antypedagogika to nurt pedagogiczny, który neguje potrzebę wychowania, czyli tradycyjna pedagogika gloryfikowała potrzebę wychowania. Tradycyjna pedagogika miała charakter hierarchiczny, gdzie jest nauczyciel, jakiś pedagog, jakiś autorytet, jakiś dorosły, który wie lepiej, co dla dziecka jest dobre. Czyli dorośli przez wieki mieli prawo formować charakter i zachowanie dzieci. I źródłem przewagi dorosłych względem dzieci jest to, iż posiadają życiowe doświadczenie, posiadają trzeźwą ocenę sytuacji. I to jest właśnie podstawa tego hierarchizmu, tego podporządkowania dzieci.
Dlatego też co do zasady to właśnie starsze pokolenie powinno decydować o młodszej generacji. No, przykładowo, dla dorosłego oczywiste jest, że nie należy dotykać rozgrzanej do czerwoności kuchenki i że nie należy wsadzać widelca do gniazdka elektrycznego. Tak? Czyli to trzeźwe spojrzenie na świat, na rzeczywistość przychodzi z wiekiem. Natomiast antypedagodzy głoszą poglądy odwrotne, czyli że człowiek już od urodzenia potrafi odczuwać własne dobro, w związku z czym może być za siebie odpowiedzialny. W mojej ocenie jest to naiwne postrzeganie rzeczywistości. Przejdźmy teraz do deprawacji. Drodzy Państwo, w moim odczuciu deprawacja współczesna w edukacji posiada trzy różne oblicza. Jest to deprawacja seksualna, deprawacja techniczna i deprawacja tradycji. Zacznijmy może od deprawacji seksualnej, czyli małe dziecko, ono nie wie, jak zawiązać buty, tak? Ale zdaniem postępowców wie już, jaką ma orientację seksualną. I przez te dziwaczne poglądy wiele osób zostało, wielu młodych zostało pochopnie skrzywdzonych. W szczególności, gdy w grę wchodziły kuracje chemiczne, operacje chirurgiczne. Czyli zauważmy, oni uważają tak, że klapsy dla dziecka są złe, ale jak już zrobimy ich zdaniem dziecku operację zmiany płci, czy też terapię konwersji płci, to wszystko jest wspaniałe i to jest dobre. Czyli najnowsze pomysły antypedagogów związane są z koncepcją niebinarności i zmiennej tożsamości płciowej człowieka. Czyli ich założeniem jest to, by nie narzucać dziecku płci, by mogło ono swobodnie wybrać płeć czy religię wraz z wiekiem. I tak pewne grupy kupują swoim potomkom ubrania unisex. Problemem jest jednak to, że człowiek rodzi się niczym czysta tablica i dopiero z czasem ulega socjalizacji, a więc uczy się kultury, języka, zasad dobrego wychowania. Jeżeli pewne poglądy i rozwiązania nie zostaną narzucone od oseska, to rezultatem są ludzie zdziczeni, a nie ludzie normalni. I tak się dzisiaj dzieje. Gdyby porównać obecną sytuację do świata przyrody, to mielibyśmy do czynienia z historią, w której to wilk postanawia wychować swoje młode na wegetariańską owcę. Czyli takie działania są skazane na niepowodzenie. Działamy wbrew naturze człowieka. Są one autentycznym przejawem szaleństwa upadającego Zachodu. Zgodnie z postępowymi kanonami dzieci, według antypedagogów, mają prawo do seksu, <clears throat> tylko że przez setki lat tej edukacji seksualnej nie było. Ludzkością rządziły konwenanse, religia. Wszystko jednak szło do przodu. Obecnie mamy tą edukację seksualną w wielu państwach Zachodu, ale ona w żaden sposób niczego nie rozwiązuje. Europa nadal ma problemy demograficzne. Europa nadal ma problemy z ciążami pozamałżeńskimi. Innymi słowy, człowiek nie ma myśleć, lecz ma się skupiać wyłącznie na swojej seksualności.
Nie jest kluczowe nabycie podstawowej wiedzy przydatnej dla człowieka, lecz fakt, kto z kim sypia. I ta siłowa seksualizacja młodych stanowi element ich deprawacji. Druga kwestia to jest deprawacja, którą nazywam deprawacją techniczną. Czyli obecnie wielu postępowców, taki może nazwijmy, chciałby wyrugować ze szkół twardą wiedzę. I zamiast tego, co nam chcą zapewnić? Jakieś, powiedzmy, edukację seksualną, spotkanie z lokalnymi działaczami środowisk LGBT, różnego rodzaju panami poprzebieranymi w sukienki. Na zachodzie w koledżach uczy się gender studies, African studies, czyli przedmioty, które są kompletnie życiowo nieprzydatne, a wręcz szkodzące człowiekowi. Czyli nie chodzi im o tolerancję, lecz o wymuszenie akceptacji dla pewnych zachowań. Dlaczego natomiast ruguje się tą twardą wiedzę, czyli przedmioty STEM? Wyjaśniam, chodzi o naukę, technologię, inżynierię, matematykę. Albo chociaż o takie klasyczne przedmioty jak logika czy filozofia. Otóż wspomniane przedmioty uczą myślenia, uczą formułowania własnych myśli, one uczą poprawności rozumowania, one uczą rozwiązywania realnych problemów. Ludzie mający taką wiedzę są groźni, są w stanie kształtować rzeczywistość. Oni nie są bezmyślnym stadem baranów. Ludzie posiadający wiedzę techniczną mogą zakładać własne firmy, konkurować z zachodnimi firmami, rzucać im rękawice. A Zachód też widzi Polskę nie jako hub dla takich firm, tylko jako miejsce, w którym tania siła robocza będzie skręcać śrubki w zachodnich montowniach. I ta wzgarda wobec wiedzy technicznej spowodowała, iż obecnie w gospodarce brakuje nam specjalistów z fachem w ręku. Drodzy Państwo, i trzecim przejawem tej deprawacji jest deprawacja tradycji. Czyli obecnie podkopywany jest autorytet nauczyciela. On nie może zastosować żadnych realnych sankcji względem krnąbrnego ucznia. Nauczycielem nie ma być tak jak od wieków, nie ma być tak jak od wieków mistrzem dla tego ucznia. On ma być dla tego ucznia kolegą. Jednym z przejawów tradycyjnej szkoły były, powiedzmy, ujednolicone mundurki. Z tym wiązało się narzucenie pewnej dyscypliny na ucznia, by wyglądał on schludnie. Obecnie zwalcza się mundurki. Nie każdy wygląda tak, jak mu pasuje. Czy ta dyscyplina jest luzowana. Kiedyś zmuszano uczniów do wykonywania prac porządkowych. W ten sposób na przykład uczono uczniów szacunku do pracy drugiego człowieka. Obecnie jak uczeń nabrudzi, to wie, że nie sprzątnie tego on sam, tylko że przyjdzie pani sprzątaczka, by zrobić za niego brudną, brudną robotę. Kiedyś organizowano apele, śpiewano pieśni patriotyczne. Dzisiaj się to od tego odchodzi. Czyli odchodzi się od tej podstawowej takiej socjalizacji człowieka. Drodzy Państwo, jakie są rezultaty tego rozkładu systemu edukacji? Tragiczne postulaty antypedagogiki doprowadziły do wtórnego analfabetyzmu, do problemów młodzieży z formułowaniem własnych myśli, problemów z ustnym formułowaniem myśli, problemów z pisemnym formułowaniem własnych myśli. Zatraceniu ulegają zdolności rozmawiania z drugim człowiekiem.
Wzrastają postawy narcystyczne. Widzimy to w aktywności młodych w social media. Wzrasta przekonanie o własnej nieomylności. Wzrasta epidemia cybernałogów, czyli dzieciaków wpatrzonych w swoje aparaty komórkowe. Zanikają też podstawowe umiejętności techniczne, zdolności naprawy przedmiotów, podstawowe zdolności budowlane, przykładowo jakaś wymiana kranu, opon w samochodzie, zdolność rozpoznawania drzew. Chodzi mi o zanik takiej pewnej podstawowej, elementarnej wiedzy. Wraz z umasowieniem studiów, chcąc na siłę każdemu dawać maturę i studia bez względu na predyspozycję, poziom nauczania spadł dramatycznie, przez co mamy problem z bańką wykształcenia i gospodarka nie jest w stanie wchłonąć tak dużej liczby osób z wyższym wykształceniem. Dążono również do kastracji mężczyzn, do zabicia w nich agresji, przez co wychowano pokolenie safandułów, pantoflarzy, życiowych kalek, ciamajt, takich płatków śniegu, czyli mięczaków, którzy rozklejają się pod presją. Drodzy Państwo, podsumowując, edukacja spersonalizowana stanowi szansę przerwania tego omawianego przeze mnie rozkładu zachodniej edukacji. Zauważmy, że trendy antypedagogiczne nie zostały wdrożone przez rodziców, nie zostały wdrożone dobrowolnie. Rodzice z reguły kierują się dobrem swojego dziecka. Te zmiany zostały narzucone z góry przez polityków, przez ministerstwa, za pomocą ustaw i rozporządzeń. Dlatego też edukacja domowa i alternatywna stanowi pewne remedium na wiele naszych problemów. Bardzo Państwu dziękuję.